Względu na wiek, pochodzenie, wyznanie, łapki, subskrypcję, komentarze, piszcie, bowiem te gry, które teraz wam zaprezentuję, to będą dwie O R dwa, który ma multum dodatków, no powiedzmy w przystępnych cenach, ale y, tu się trochę zdziwicie, jak unikam aren, tak powiem, że tu mnie gra zaintrygowała. A bardzo dobra fabuła, która e, powinna teoretycznie cię zainteresować, czyli walczenie o lepszą przyszłość. I to nie jest jedyna, jak wspomniałem już, gra. E, oprócz tego, że karnet bojowy jest za darmo, jak i cała gra, tak i w karnecie bojowym, jak w Fortnite, który karnet bojowy jest płatny. Um, owszem, nie wszystkie, może co niektóre części fabularne są owszem płatne, ale wiecie, to głównie przez postacie, które wychodzą. Yy, może trochę źle mówię, ale ci wszyscy bohaterowie, na przykład ten yy, czy ten, mają swoje odpowiednie cechy. Gra jest arenową, pięcioosobową grą. No i cóż, o istnienie w lepszym życiu, szczerze mówiąc, nie ma nic bardziej inspirującego, jak żyć w lepszych czasach niż się żyje obecnie. Czyli bez konfliktów. Karnet bojowy wygląda w ten sposób. Jego przez punktację się go zdobywa. Więc on, nie wiem, czy jest spory, ale pewnie, jak widzicie, ma sporo
Nie,
postaci, które dostajesz. A raczej skórki do już co niektórych też obecnych, tekst,
nie chcesz mieć we mnie wroga.
który jest bardzo fajny.
siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dwieście nagród. dwieście nagród, drodzy mili, łącznie z tymi goldowymi, więc... Hmm. No cóż, zaczynajmy przygodę. Ale nie w tym sęk, stąd wyjdźmy. Bo sklep jako sklep, owszem, jest, nie mówię, że go nie ma. E, jest za goldy, czyli tak, ja nazywam goldy, jak chcecie nazwijcie. Nie jest on mały i przypomina, że postacie naprawdę może być żeńska, dopracowana. Ta gra jest na P S cztery i piątkę, czy cztery, od cztery do pięć powiedzmy, i za darmo, więc da się postacie dopracować i tutaj jakoś dziwnym sposobem fakt faktem graj. O, proszę. Na początku mamy szkolenie i z początku mamy tylko pierwsze granie nie rankingowe, ale tutaj już mamy po kolejnym dniu, czyli musi tak zwana doba groba minąć, żeby te pliki się otworzyły. Aha. Aj. No widziałem, że bateria jest słaba. Z początku macie misję tak jakby treningową i krótkie areny. Jak już wspomniałem, czy tego nie ma, tego nie ma, to nie ma, to jest zablokowane i to jest zablokowane. O. Może zagramy po meczu z każdej. I teraz tak. Czego tutaj nie było, a co było? Było na pewno to, czyli tu sobie wybierasz kategorię, w której byś chciał grać. Albo wszystkie. Ja zazwyczaj wybieram wszystkie. To było. To było. A, to jest do odblokowania.
A jak już wybrałem... Nie no. Anulować. Dobra, da się anulować. Tego nie było i tajemniczy bohater. I nie było... Bot, match każdy na każdego. Proszę. Kurczę. Noż nie do wiary. Po prostu się pięknie to rozszerza. Dobra. Próbujmy to. Gry dowolne. Co tu piszę? Jeden na jednego. Super Faust Rumesnev. O proszę. Jak to się rozwinęło. Z początku tego nie ma. Naprawdę. Możecie mi jeździć albo nie. Ulubione, ostatnie, wszyscy. No dobra, spróbujmy to. Co to jest? Ale to są... To są te jakby rankingi, no nie? Oglądasz yy, trzy z dziesięciu poczekalni z powodu ustawień yy, filtrów. Ale... Dobra, a tu? Okej. A to co? To są zakładki, które byś chciał grać, ale... Dobra. Zobaczymy, jak to pójdzie. I mapy to się, drodzy mili, zmieniają. Nie jest mapa jednocześnie taka sama w, w każdym momencie. No i jak wiecie, ja areny to ja, wiecie, z daleka mijałem. A tutaj, kurde, aż mnie to cieszy, że mogę zagrać. I o ile przedtem postaci mogłem wybrać, tak tutaj jest jedna.
Pierwsza runda.
Tylko się prześliznę! Ktoś mnie wołał? Do dzieła.
Aha, nie wiem. Dobra, nie wiem, nie wiem. E, tak wygląda leczenie. Owszem, masz leczenie swoje.
To obecność wrogich jednostek.
To jest miejsce do przejęcia, ale jeszcze nieaktywne.
Ale mnie wypluło na zewnątrz. <laughs> Ale czemu mnie odbija? Co jest? Czyli co, muszę stanąć od strony górki raczej grać, niżeli od strony lewej, żeby mnie nie wypychało. No na to wygląda. A.
Dzień właśnie stał się lepszy.
A.
Dzień jak co dzień. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Tak. Ale żeż mnie skrobnął. No trudno, no skrobnął mnie, to mnie skrobnął, no nie?
Ktoś musi chwycić za lejce.
A <laughs> i te teksty, jakie one są mega zabawne, to wam powiem szczerze, że że trzeba... Aż myślałem, że stoi, bo czerwone, no nie, to od razu. No przed nim to jest ciężko się obronić. Jest pokazane, jak przegrałeś, albo jak wygrasz. Najlepszy mecz jest pokazany na samym końcu, czyli najlepszy zawodnik, który...
Jestem turbo doładowana i to widać.
Zaatakuj swymi pazurami!
No co mnie? Oj, do ciula.
Efekty moje.
Uzbrojenie sprawne. Pazur naostrzony. Chomik podjarany.
<laughs> Słyszeliście ten tekst? Czy nie jest to zabawne?
Ale spryciula! Widzieliście, postawili działka automatyczne,
Mój tron jest tam, gdzie chcę.
ale tą postacią jeszcze nie grałem.
Jestem przy celu, potrzebuję wsparcia.
I każda postać ma inne opcje, możliwości.
Wieżyczka wroga zniszczona.
Dogrywka.
Spełniam swój obowiązek.
Moi słudzy nigdy nie umierają.
Poddaję się mojej woli. Atakują mnie z każdej strony.
W pobliżu jest snajper.
I wygrana.
Jeden do zera.
No kurde, balans.
Tym razem pełna czujność.
Osiągniemy pokój za wszelką cenę. Nie zwlekajmy.
No co, teraz już nie ma odwrotu.
Ciekawe, co to robi. To tarcza to już wiem, co jest pod L dwa, ale pod L jeden nie wiem.
Cztery, trzy, dwa, jeden. Druga runda.
I każda postać, ma, jak wspomniałem, już ma różne,
Jeszcze jedna wygrana i wrócimy do domu z uśmiechem na ustach.
różne, różne opcje, różne bronie. Jedni są snajperami, drudzy magami, botami, w sensie.
Cel jest już aktywny.
Wasze pomyłki będą was drogę do zdobycia punktów zaczepienia.
E, ten mag jest zarąbisty. Gdzie jest moje leczenie?
Lepiej. Znacznie lepiej.
Halo.
Zapewnię wam osłonę.
Postawili mur. Mur postawili.
Chroni życie!
Naprawdę daję czadu!
Ale się dzieje.
Świetnie mi idzie.
No i proszę, i słusznie. Słusznie. <laughs> Ale kurde balans.
Najlepsze zagranie meczu.
Ale tej postaci nie miałem. No i cóż, nie, nie warta uwagi gra. Ha, jaka postać. Hu, hu, hu. Hoj. Oj, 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 oj. No dobra. To teraz e, co tutaj jest? O, tu są rangi. Jeden kontra jeden. No tutaj się nie spodziewam. Legendy. Aha. Aha. Aha, aha. Counting umiejętności. Czyli co tutaj sobie nie pogram? Na rangach. Jeszcze jestem za słaby. A tu?
Żeby żyć w pokoju,
A tu jest fabuła.
trzeba być gotowym na wojnę.
Czyli najlepsi.
Zanim nastał kryzys, omniki stworzono, by służyły ludzkości. Posłuszne, jak to narzędzia. Ale kiedy ich oprogramowanie nadpisała zbuntowana sztuczna inteligencja, ich podstawowe funkcje uległy zmianie. Zmuszono ich do walki ze swoimi stwórcami ludźmi. Ludzkość odpowiedziała na zagrożenie, tworząc Overwatch. Ich działania zakończyły kryzys, a tym samym pomogły uwolnić omników.
Hmm.
Ale z popiołów jednego konfliktu narodził się inny, ponieważ większość ludzkości nigdy nie uzna omników za równych sobie.
Hmm.
Teraz omniczna grupa oporu Sektor Zero wyłoniła się z cienia, by przeciwstawić się ludzkości i w pełni wyzwolić rodzaj omniczny.
System, nie?
Ogień rewolucji już płonie.
No proszę, a dadzą zagrać tą fabułę, czy też nie?
Tego się obawiałem. Sektor Zero atakuje miasta na całym świecie.
Aktualizuję mapę świata o najnowsze doniesienia. Nasi nowi agenci są w gotowości. Na tym ekranie zebrane są wszystkie istotne informacje, Winstonie.
Hmm. Sekretarz generalny O N Z. <laughs> Było takie zgrupowanie, zanim Unia weszła. Oj, było. Hmm. Zapisy. Lens, śpisz? To jest wewnętrzny czat, ale czy głosowy? Kurde, no nie wiem, bo nie grałem z nikim. Z nikim.
Mapa świata aktywna. Tutaj będę zgłaszać globalne zagrożenia.
Okej, a co teraz? Kurde, tak bezwiednie. Wysokie ekspla... ekspercki, legendary, no nie. Na tym co zagramy. Szczerze, w fabułę nie grałem. No i w sumie jak na Wielką Brytanię, to luzik. Tylko ten czas, no nie?
Pe- nie wiem, ile misja mi zejdzie, ale pewnie ją przytnę, no bo wiecie, że wiecie, rozumiecie. No już jest dwadzieścia, dwadzieścia jeden minut. A niestety program na P S pięć nie ma przyspieszenia. Albo i jest, ale musiałbym specjalnie wycinać. Jest nawet wstecz zwraca, wstecz zagrywki, no nie? Albo ujęcia, jak to wolą. Znaczy, i co? Misja. Co jest? Ile ja będę czekał? Hmm. Dobre pytanie. A skompletuję pięciu graczy? Halo. Znaleziono łącze w serwerach. O matko. Jeżeli potrzebujesz... O, ten młotek jest zarąbisty.
Halo? Jest tam kto? Dobra, trochę wyreguluję. Okej, to powinno zadziałać. Nie używałam tej częstotliwości od czasu wyłączenia sieci. Nazywam się Iggy. Nadaję na żywo z bunkra w Kings Row. Sektor Zero nas otoczył.
Oj, może chyba...
Jeśli to słyszysz, znajdź terminal dostępu w podziemiu. Liczymy na ciebie.
Ale teraz pytanie, czy to jest konk...
W pobliżu magazynu powinien znajdować się robot T S jeden. Został wycofany z użytku dawno temu, ale jeśli uda ci się go uruchomić, ma wystarczającą siłę ognia, aby pomóc w zniszczeniu sektora Zero.
No proszę.
Zbliża się wrogie wsparcie!
Nawet małpa by tak.
Nawet raczkują.
Z przodu jest robot. Wygląda na to, że Sektor Zero dotarł tu pierwszy. Pozbądź się ich. Ten plecak odrzutowy ma baterię. Można jej użyć do zasilenia robota.
No, chyba tak. Chyba tak.
Może i ja dostarczyłem, ale tak naprawdę to była nasza wspólna robota.
Nieźle. Urządzenie samo się naprawia.
Kurczę.
Zawsze trafiam tam, gdzie chcę. <laughs> Często miewam przywilej.
Lecą kapsuły desantowe!
Wygląda na to, że potrzeba więcej baterii. My omniki mamy źródła zasilania ukryte w całym Kings Row. Sprawdź, co uda ci się znaleźć.
Pięknie, pięknie gra zespołowa, chociaż...
Przynoś więcej tych baterii!
A, baterii. No ale jak je mam przynosić? Tu była jedna bateria.
Chroncie stację naprawczą!
Pewnie nie spodziewaliście się tego.
Niech ktoś pomoże naszemu sojusznikowi!
Nie umiem chycić tego. No nie potrafię tego chycić, no kurczę blaszka, jestem początkujący. Ale te mechy są kurde.
Straciliśmy kogoś! Niech was to nie złamie!
Ja cię sunę.
Uwaga na kolejnych złodziei baterii.
Nadciąga więcej jednostek!
I lotne są.
Typ zestrzelony!
No dalej, zmiataj stąd!
Musimy zatrzymać te siekacze! Wszyscy popełniamy błędy.
No popełniamy, popełniamy. Okej.
Postęp naprawy to trzydzieści trzy procent. Łączność powinna być już dostępna.
O proszę.
Strzelają do stacji naprawczej!